5G-Strahlung.
Promieniowanie 5G, niekontrolowany eksperyment.
Die fünfte Generation 5G Mobilfunk wird 400.000 Mal leistungsfähiger sein als die zweite Generation 2G, die 1992 die Ära des Digitalfunks einläutete.
Piąta generacja 5G telefonii komórkowej będzie 400 tysięcy razy potężniejsza od drugiej generacji 2G, która zapoczątkowała erę cyfrowego radia w 1992 roku.
5G wird im Mikrowellenbereich senden. Das sind elektromagnetische Wellen im Frequenzbereich von 1 300 GHz.
5G będzie nadawać w zakresie mikrofalowym, a są to fale elektromagnetyczne w zakresie częstotliwości od 1 do 300 GHz.
Die bereits bestehenden Netze 2G, 3G und 4G senden im Bereich von 790 MHz bis maximal 2,6 GHz.
Istniejące sieci 2G, 3G i 4G transmitują w zakresie od 790 MHz do maksymalnie 2,6 GHz.
5G wird erstmals auch sogenannte Millimeterwellen bis 200 GHz.
Po raz pierwszy 5G będzie również używać fal milimetrowych do 200 GHz, a takie mikrofale wysokiej częstotliwości są tak krótkie, że mogą być wchłaniane przez skórę.
Solche hochfrequenten Mikrowellen sind so kurzwellig, dass sie durch die Haut absorbiert werden können. Eine Studie des Physikprofessors Juri Feldman von der Hebräischen Universität Jerusalem kommt zum Schluss, dass Schweißdrüsen die 5G-Strahlung wie Antennen anziehen und von dieser
Badania przeprowadzone przez profesora fizyki Juri Feldmana z Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie stwierdza, że gruczoły potowe przyciągają promieniowanie 5G jak anteny i są przez nie gotowane.
Er fordert, dass mögliche Gesundheitsgefährdungen unbedingt vor Einführung des 5G-Standards abzuklären sind.
On wymaga wyjaśnienia ewentualnych zagrożeń dla zdrowia przed wprowadzeniem normy 5G.
Wenn nicht, würde die Menschheit einem gigantischen, ungeprüften Experiment ausgeliefert.
Jeśli nie, ludzkość zostałaby przeznaczona na gigantyczny, niekontrolowany eksperyment. Dr Jael Stein z Centrum Medycznego Hadassa w Jerozolimie powiedział:
Dr. Yael Stein vom Hadassah Medical Center in Jerusalem sagte dazu:
jeśli te urządzenia i anteny wypełnią przestrzeń publiczną technologią 5G, wszyscy będziemy wystawieni na działanie tego promieniowania. Dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze, osoby chore i elektrowrażliwe. Problemy zdrowotne, które pojawiają się już w dzisiejszej telefonii komórkowej, mogą stać się jeszcze poważniejsze i wraz z wieloma nowymi objawami, od bólu fizycznego po nieznane zaburzenia neurologiczne.
Auf die Frage, was können wir gegen diese zunehmende Strahlenbelastung tun, die in den USA und in Israel tätige Anwältin Daphna Tschikowa folgende Antwort.
Dafna Tachower, pracująca jako prawnik w USA i Izraelu, zapytana, co możemy zrobić z rosnącym narażeniem na promieniowanie, odpowiedziała: Musimy wyjaśnić osobom odpowiedzialnym w rządzie lub władzom szkolnym, że są odpowiedzialni za ochronę zdrowia dzieci i zostaną pociągnięci do odpowiedzialności w sądzie za wyrządzone przez nich szkody. Zajmują pozycję zaufania, ale zdradzają to zaufanie. I ludzie ci muszą być ścigani zarówno przez prawo cywilne, jak i karne.